Siemano, Dr Fox, Ralfi Garage,
Paweł z DMS.
Customs. <laughs> Jesteśmy tutaj dzisiaj, ponieważ stroimy dzisiaj prawdopodobnie.
Prawdopodobnie najszybszego streama w Polsce.
Tak, prawdopodobnie.
Dlaczego? <laughs> Bo streamów za dużo ludzi nie tuninguje.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Nikt nie jest taki porąbany.
Nie jest, a jeszcze trzeba dodać, że to jest, tym autem jeździ
<laughs> No. Moja żona do pracy, dzieci wozi i tak dalej.
dzieci, tak,
Jest o setupie? O setupie coś.
bo czasami trzeba dzieci szybko dowieść.
No.
<laughs> Nie można się spóźnić. No dobra.
No i jeszcze obrzeża można wozić i kostkę, także jest git.
Wszystko.
Wszystko jest. No.
<laughs> Dobra, trochę o setupie.
Ale żeby można było to robić, to właśnie musi być mocy trochę, nie?
No musi być szybki, nie?
Żeby się to mogło zbierać jakoś.
Bo to wiesz, nie można się spóźnić do przedszkola. <laughs>
Wyremontowany silnik 1.7, bo to jest D17.
Tak, tak,
Śruba ARP na korbach.
tak.
Lekki porting głowicy według mojego tam wydania, nie?
Coś tam liźnięte.
Kolektor customowy, turbo z 2.0 TFSI, to jest z najmocniejszego A1.
Tak, z Volkswagena. Tak, znaczy A1.
Między innymi, oczywiście, bo to w wielu wychodzi.
W sensie to było 2.0.
Audi A1, ale w ogóle grupa Volkswagen, tak.
Tak, ale to było w ogóle z Golfa GTI bodajże 200 tam parokonnego, nie?
Też, tak.
Ale fajne turbo, bo ono w ogóle ma kuty wirnik ssący, prawda?
Dokładnie.
No jest nowoczesnym turbo, które fajnie, ładnie wstaje i powinno generować ładnie moc, a nie starym.
Ja myślę, że 350 jest w stanie tutaj zrobić. Wiadomo, że nie, kucizna nie będzie, tutaj nie będziemy tego robić, to jest daily głównie.
No wiadomo, to mamy srebrny słupek, więc raczej się ograniczymy do 0,7 bara.
Ale wydajne jest i fajnie wstaje.
Tak, tak, dokładnie. Mamy fajne nowoczesne turbo, które się raczej nie skasztani, nie?
Tak. No słuchaj, no przecież już jeżdżę ile?
Więc można się tutaj bawić.
Za 20 tysięcy zrobiłem, nie? Na mniejszym doładowaniu, na starym silniku, zajeździłem tamten silnik.
No tak, bo... Tak. Tak.
<laughs> No i wyremontowałem drugi, podmieniłem, ten jest dotarty.
<laughs> Czyli klasyka gatunku.
No.
Strojenie, remont, strojenie.
No.
<laughs> No, ale generalnie założyliśmy teraz map sensor 3-barowy.
Tak. Z grupy Volkswagena.
Tak.
Jaki to... Nieważne w sobie.
No, z TFS jakiś tam, tak.
Grupa Volkswagena to dokładnie.
3-barowy, no bo oryginalny był 0,7 bara, w związku z czym trzeba było boostkata jeszcze ustawić, więc jeździłeś na pół bara gdzieś, nie?
Mhm.
Już nie wspomnę o sprzęgle, nie?
No, dokładnie. Tak.
Też był mały epizod, że się ślizgało, więc
Tak, też jest wymienione, jest XTD?
tak.
Dokładnie, XTD ze Stanów Stage 3.
Tak. Tak.
No do jazdy na co dzień to trochę poszarpuje, powiedzmy niezbyt przyjemne.
To taki Chińczyczek lekki jest, nie?
Tak, ale za świetną kasę i działa, już sprawdziłem to w kilku autach.
Chyba, ale on taki w miarę... Tak, tak. Tak.
Ani razu mi się nie wysypał, więc testujemy dalej. No tutaj liczymy na...
Jeździć, obserwować.
No będzie ponad 300 Newta na pewno.
No będzie, Newt właśnie będzie, dlatego kurde, to musimy mieć czym przenieść.
No. No to jest D17, właśnie dobrze z Newtem idzie.
A auto jest dosyć ciężkie, nie? Więc ma co ciągnąć.
No.
Później tutaj zrobimy taką przebiteczkę, znaczy przebiteczkę. Zajrzymy pod maskę na koniec, nie?
Dokładnie. Jest tam syf, jest brudno, to jest daily, ale i tak widać, o co chodzi, widać setup.
Nieważne. <laughs> Tak, dokładnie. Na razie to skupimy się na strojeniu, bo akurat przestało padać trochę. No i słońce za 2 godziny zajdzie, więc trzeba się streszczać, nie?
<laughs> Tak. No, a mamy najlepsze opony na świecie, Kormorany.
A zobaczymy właśnie, jak sobie poradzą, bo ja uważam, że są całkiem spoko.
Będzie żreć. No właśnie.
Jak za te pieniądze oczywiście.
Właśnie powiem ci, że to może być fajna budżetowa opona na takie kurde auta z ciut większą mocą.
<laughs> Kormoran, <laughs> kormoran. No ale dobrze, no zobaczymy.
<laughs> Słuchaj, nie ma się co nabijać, może być nie tak najgorzej.
Okej.
Dobra, to co, jedziemy, nie?
No, tak, jedziemy.
Tak. Dobra. Jesteśmy... Dobra, jesteśmy online.
Głośno jest.
<laughs> Podłączyłem.
Podłączyłeś?
Zrobiliśmy boost control. <laughs>
No, szacunek, naprawdę. A z czego to jest?
Dzięki.
Jeszcze raz powiedz.
To jest z VAG-a, nie? Z Volkswagena zaworek od TFSI N75. Na szybko podłączyliśmy, żeby sterować doładowaniem.
A podłączony pod?
Pod par paliwa.
Zamiast?
<laughs> No nikt tego nie używał.
<laughs>
Bądźmy szczerzy. No i no bo nam zdychało doładowanie, pół bara się robiło górą, prawda? No i działamy tutaj, ciemno się robi, więc dłużej nagrywamy, ale zaraz coś tam nagramy. Na razie tutaj mamy mapki, nie? O, cyk. Paliwo tam, coś tam, nie wiem. Nie znam się aż tak. Jakoś tam mniej więcej improwizujemy.
Póki co zrobiliśmy test na...
<laughs>
Czekaj, czyli tak naprawdę mieliśmy 0,6 bara, nie? 0,6 bara bez włączonego boost controllera, czyli górą nawet zdychało do pół.
Tak. Górą pół bara, tak.
I zrobiliśmy ile koni?
Tak, tak. 200, 203 konie i 260 N, więc działamy teraz dalej.
203. No, to jest bardzo, bardzo przyjemnie już jest.
Już jest fajnie, już tak chętnie wstaje, nie? Już się fajnie jeździ.
To. Nie, no turbo jest naprawdę, jak na taki silnik jest petarda i ja go kupiłem, to turbo kupiłem za 650 zł, nie?
No petarda. Tak. No, śmiech, ale tak to była dobra decyzja, nie?
No, śmiech. No, a generalnie tak 1000 powiedzmy.
I zobacz. Tak, i ono praktycznie tam przy 2,5 tysiącach obrotów ma już praktycznie 0,4 bara, nie?
Tak, naprawdę.
No jest petarda.
Niestety trzeba je trochę zmodyfikować.
No jest dużo rzeźby, nie?
Tak. No wiadomo, kolektor wydechowy i tak custom, i tak custom, no wiadomo, że nie jest dostępne nic, a trzeba tam ominąć parę różnych rzeczy, innych elementów, żeby klima została.
Ale... Tak. Tak. Dokładnie.
Dobra, wyjeżdżamy.
Dobra.
No i tyle. Na razie.
Wyjeżdżamy i robimy pomiar, nie? Dobra. To ja to wyłączam chwilę. Dobra. Szybki pit stop w międzyczasie. <laughs> Nowe świece. Świeczunie. O.
No.
NGK. Co tutaj mamy?
I to jest jedyna wtopa. Rozmawialiśmy o tym, bo Rafał mnie pochwalił, że po pierwsze auto jest zatankowane, ponad pół zbiornika dobrym paliwem.
9,8, tak.
Bardzo dobre 9,8.
<laughs> Tak.
I wymieniony olej na świeżo, czyli dzisiaj.
Tak.
No i teraz wymieniamy.
Czyli dzisiaj.
<laughs> I teraz wymieniamy też na świeżo.
<laughs> Tak. Tak, czyli wszystko jest jak zawsze pod kontrolą. Ważne, że jest gdzie i kiedy, nie? <laughs> Dobra. Pyk, pyk, pyk. Jak pit stop, ci powiem, że Kubica takiego nie miał.
Dobra, dawaj.
<laughs> Raz, dwa, trzy. Pierwsza już siedzi.
Dobrze. Cyk, cyk. O. Ten panie, czemu mechanik bierze stówę za wymianę świec? <laughs>
Ja muszę wypić raz 2 litry wody, nie?
Ja, no, lekko. Dobrze. Jedziemy zaraz dalej stroić, bo kurczę zaczęło nam wypadać zapłon przy 0,6 bara. To niedopuszczalne jest. <laughs> Co nie? Weź zwolnij, zwolnij. Daj trójkę. I daj do dechy. Dobra. 5000. Nie da się. I, H, O, E, A, I, O, U. Dobra, jesteśmy. <laughs> No więc 22.
Która jest godzina w ogóle? 30. Dobrze.
Bardzo dobry czas na koniec strojenia.
Czyli bardzo dobry czas. Tak. Ale nie, to jest bardzo dobry czas, bo szybko skończyliśmy.
<laughs> Tak, to fakt.
Nie o drugiej czy trzeciej w nocy.
Chociaż zaczęliśmy gdzieś po 19, z tego co pamiętam.
No, ale to i tak szybko poszło.
To fakt.
Bo ile zrobiliśmy? Mów w ogóle zawór, nie?
Tak, właśnie, bo w ogóle był problem.
EBC. Mega sprawa.
Tak, bo w ogóle był problem ze sprężyną Westgate'a, jak zwykle jest problem, że mamy boosta powiedzmy zadanego, a górą nam zdycha, nie?
No.
No i jakikolwiek teraz, wiadomo, no bo moc maksymalną mamy na górze obrotów.
Czyli jak zdycha bus, no to i moc, nie? No.
I teraz zwykłym MBC tego nie podciągniemy, bo wtedy mamy za duży moment środkiem. A to jest silnik na seryjnych korbach, nie?
Bardzo cienkich, D-seriowych, D17 dokładnie.
<laughs> No, tak. Nie chcemy tutaj środkiem robić jednego bara po to, żeby górą było 0,7 na przykład, nie? No bo to bez sensu. No i teraz zrobiliśmy tak, że na ostatnim...
Korby mówią, nie chcemy.
Nie, nie chcemy, zdecydowanie.
<laughs> Nie.
No więc udało się zrobić tutaj 230 koni na tą chwilę przy praktycznie doładowaniu pod 0,7 bara, gdzie wcześniej było pół bara i miał około 200 koni.
No. Tak, dokładnie.
Więc 30 koni, 0,2 bara, naprawdę bardzo fajnie, nie?
No. Tym bardziej, że zmaksowaliśmy układ paliwowy.
Tak. Wtryski są na...
Regulator jest seryjny, wtryski są z Volvo, tam 2,5 turbo, coś takiego.
Tak, 330 bodajże.
Chyba 330. No już się skończyły, nie?
Tak.
Także coś byśmy ugrali jeszcze?
Tak.
Może z 5 koni?
Nie, no myślę, że nawet, kurczę, jakbyśmy tam zrobili z 0,8, 0,85 bara samą górą tylko, to byśmy tam może po 250 podeszli, nie?
A, no to tak, no dobrze. No, czyli 300 Newta też by było przekroczone, bo teraz mamy...
Doszlibyśmy do 300, teraz mamy 285, może pokażę wykres. Mamy teraz, o, coś takiego. Coś tutaj. O, coś tam widać, nie?
Widać ładnie.
Ładnie, ale zwróćcie uwagę, że w ogóle moment obrotowy turbo jak wstaje, zobaczcie, praktycznie tutaj już mamy pełnego boosta, to jest 2600 obrotów, tu już jest 2600, 2700, Praktycznie wchodzi pełny moment. Naprawdę przyjemnie się tym autem teraz jeździ, nie?
Tak. Tak, bardzo. A jest ciężkie, bo z nami przeliczyliśmy, to jest około 1,5 tony. No tam plus minus parę kilogramów.
To na 700 z nami.
To, aha, to było bez nas to na 500.
Instalacja gazowa, tak.
A, no dobra.
Instalacja gazowa, instalacja turbo, no wszystko tam, tak.
Hamulce są większe. No jest tu parę rzeczy.
Jest, jest.
No jest, czyli faktycznie dociążone.
No. Jeszcze ważna rzecz, ten zaworek założyliśmy właśnie, znaczy co założyliśmy? Zmęczony już jestem, tak.
EBC.
EBC założyliśmy i o dziwo podłączyliśmy zamiast tamtego właśnie zaworka od tak, par paliwa i wszystko ładnie, płynnie działa.
Par paliwa, tak? No. Za pierwszym razem.
Za pierwszym też jestem zaskoczony.
I wszystko działa, tak, dokładnie. No, dokładnie.
<laughs> Także tutaj mamy, o, tak to wygląda. Ładnie mamy tutaj to turbo z,
TFSI 2.0.
tak, z TFSI.
Grupa Volkswagen.
Tak, IHI to jest turbo.
No.
Fajne turbo, kuty ssący, bardzo fajne. Tutaj mamy resztę instalacji, oczywiście gaziutek, nie? Tutaj na szybko zaworek podłączony. O, i jakoś tak to gra.
Na szybko.
Karbonowy stożek.
Simota jest. Ale zaskoczyło mnie to, jak dzisiaj czyściłem.
<laughs> Ale spoko.
A właśnie, widzisz, jeszcze wyczyściłem filtr powietrza przed strojeniem.
A, to te dwa konie to mówiłem, że dwa konie będzie?
<laughs> No a jak?
<laughs>
No, dokładnie. I to jest prawdziwy karbon, ta obudowa Simoty, także szacunek.
Tak, nie ma żartu. No.
<laughs>
Nie, także jak coś, a w ogóle auto jest wystrojone, co jest też istotne, na Hondacie, a to jest D17, nie? Ponieważ tutaj zrobiliśmy
Już jakiś czas temu, jak pierwszy raz było wystrojone i z pierwszym silnikiem nie po remoncie dał mu taki custom z kółkiem
tak, zastanawialiśmy się na wałku, tak, bo zastanawialiśmy się w ogóle, na czym to postawić.
na wałku rozrządu, dobrze. No.
Ja tam świnek za bardzo nie toleruję, wolę to normalnie tak zrobione, jak należy. No i decyzja padła na to, że no jak nie EMU, no to przynajmniej tutaj komputer i Hondata, czy tam Hondavert, nie? No i ładnie się udało, ładnie, płynnie to wszystko działa, mimo tam wielu przeróbek.
Naprawdę dobrze. No. Sonda szerokopasmowa, z którą walczyłeś?
Tak, sonda szerokopasmowa uruchomiona, wszystko ładnie działa, także super, nie?
Tak.
Eco Daily spoko, nie?
No. Tak. I naprawdę są duże możliwości, się okazuje na tym.
Ładnie, płynnie. Tak.
No Hondata czy Vert, no nieważne.
Tak, tak. No ale wiesz, chodzi też o to, że tak, chodzi też o to, że wszystko płynnie działa przede wszystkim, nie ma dziwnych szarpnięć, jakichś problemów, kurczę, zająknięć czegoś, że to no, normalnie działa jak na seryjnym sterowniku, prawda?
Są duże możliwości, jest sonda szerokopasmowa. Tak, no. No. Także jakbyście ruszali ze skrzyżowania gdzieś, może być na Toruniu albo na Szarpie, takim streamem, to Passatem was nie wyprzedzą.
Nie, zdecydowanie. <laughs> Także jak coś, to zapraszamy na strojenie albo do mnie, dr Fox Ralfi Garage, albo jak ktoś by chciał sobie założyć takie turbo, to Dirt My Style.
<laughs> DMS Customs Lisewo.
Tak, dokładnie, będzie podlinkowane i zapraszamy i być może to jest ten najszybszy stream w Polsce.
Nie wiem szczerze, ale że mało osób to tuninguje, a już teraz wiemy po tej mocy i po momencie, że nawet kaseria, gdyby była zrobiona z głowicą, ta 150-konna, zrobiona głowica, czyli w NA to będzie mało, musi być w turbo, no to a chyba nie ma streama w turbo drugiego.
Nawet K20 porobione, tak, to będzie mało. Więc raczej na tą chwilę raczej podtrzymujemy tytuł, a jeśli ktoś coś z Was wie, że tak nie jest, to zapraszamy w komentarzach i tak, rozwiniemy myśl.
Tak. Zna streama jakiegoś porobionego. Tak, chętnie pogadamy w ogóle, co jest zrobione, jak, a może coś postroimy albo pokombinujemy i zrobimy więcej mocy.
Tak. <laughs> A wiesz?
No jesteśmy otwarci na wszelkie propozycje i ciekawostki.
<laughs> Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Także trzymajcie się.
Siema.
Pozdro, siema.